Dzień doberek, moi kochani. Mamy pierwsze pikowanie w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim. Pikować dzisiaj będę sałaty, które zamówiłam ze Stanów, przyszły w styczniu i chyba z końcem stycznia je jeszcze wisiałam. To są, tak jak powiedziałam, odmiany zamawiane ze Stanów i okazuje się, że są jednak trochę bardziej ciepłolubne i udawało mi się z sałatami wysiewanymi pod koniec stycznia, natomiast te, no sami widzicie, po jednym liściu właściwym cholernie wolno rosły, żeby nie wyciągały się za bardzo, stały na balkonie i stały w pojemniku plastikowym, przeźroczystym, takim jak do, do przechowywania. No, jakby nie było, pełnił on funkcję pewnej tam szklarni, więc to jest jedna z odmian, w zasadzie miks taki zrobiony, gotowy już, który kupiłam. No i ten wygląda akurat najlepiej z tych wysiewanych pod koniec stycznia, bo pozostałe wyglądają w ten sposób. Trochę powyciągane, trochę powykręcane, podziadziałe. No nie ma co ich dalej trzymać, po prostu trzeba pikować, bo nic tutaj ciekawszego i tak i tak już z nich nie będzie. Jeśli chodzi o pikowanie, to u mnie się standardowo nic nie zmieniło, czyli widelec, kredka albo inne drewniane narzędzie i pojemnik z ziemią. Ja oczywiście wszystkie pojemniki w jakichś tam mięsach, kiełbasach zbieram, bo w nie mi się najlepiej pikuje. No i ze względu, tak jak już to kiedyś mówiłam, ze względu na ilość sałat, jaką ja uprawiam, nie rozsadzam ich do, do palet, do wielodoniczek, bo po prostu nie miałabym te, gdzie tego trzymać. Uważam, że rozsada rwana świetnie sobie radzi i ona w ogóle rozrywania tej bryły korzeniowej mm, jakby nie, nie ucierpi na tym i, i daje sobie radę, szybko się zbiera w garść. Więc no to jest jakby mój, mój sposób na zaoszczędzenie też, też miejsca. No i jeśli chodzi o sam sposób pikowania, to też się nic nie zmieniło, jak już mogliście zauważyć na poprzednich filmach. Ja zrobię małą selekcję i te takie w ogóle mikro, mikro, o jak te na przykład sieweczki maleńkie poodkładam i one pójdą w osobny pojemnik, żeby się za bardzo nie pozagłuszały. Standardowo widelcem z pojemniczka troszeczkę możemy tę ziemię obskubać. Dziureczka, sałatka do środka, przyciskamy i jest. I następna to samo. Odległość między nimi nie musi być duża. One się powinny sobie teraz fajnie ruszyć, bo zapowiadają ocieplenie, także jest szansa na to, że bardziej podpasuje im pogoda.
I w końcu ruszą ze wzrostem. No tak jak mówiłam, nie ma co ich już tu trzymać w tych małych pojemnikach, bo mm, i tak chyba dały, dobrze, że przetrwały. Także się spisały i dały z siebie w miarę, w miarę dużo. Nie uprawiałam tych odmian wcześniej, ale sam wybór nie był prosty. Wiecie, że ja na temat sałat to jestem zakręcona bardzo i, i lubię mieć dużo i lubię mieć nowe. Więc w tym roku chyba się wzbogaciłam o siedem, o siedem odmian ze Stanów nowych. Mam nadzieję, że uda mi się zebrać nasionka. Nasionkami poczęstowałam trochę znajomych, zapaleńców, ogrodników. No i mam nadzieję, że je po prostu rozmnożymy razem, żeby za rok mogło je uprawiać więcej osób. I tak wygląda popikowana już sałata. Przypominam, że to jest pikowanie na rozsadę rwaną. No i tak jak mówiłam, mizernoty te sadzonki, ale przecież szkoda, szkoda wyrzucić. I dadzą sobie radę, tylko potrzebują trochę czasu. No i jak każdy ogrodnik już wnioski wyciągnęłam z tego, że no niestety, ale akurat te, te odmiany sałaty mm, potrzebują trochę, trochę więcej ciepła i nie ma co się śpieszyć z ich wysiewem. Także sałatki popikowane trafiają na balkon, zamknięte w pojemniku, żeby się całkiem nie wychłodziły i żeby w razie czego deszcz ich nie, nie poturbował, bo takie małe siewki łatwo tutaj zrobić bagno w tym wszystkim. Także out na balkon i, i co? Za jakiś czas pokażę pewnie popikowane. Zrobiłam ostatnio większy wysiew. Też już powschodziły fajnie i, i sobie powolutku rosną. Także myślę, że kwestia dwóch tygodni będziemy pikować następne. Dajcie znać, czy Wy już posialiście, pikowaliście i czy jakieś ciekawe odmiany wpadły do Waszych kolekcji. Wszystkiego dobrego i do następnego odcinka.